Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Fantasy Champions League. No i dzisiaj zrobimy sobie tylko i wyłącznie podsumowanko Matchday'a drugiego. Przygotowanie będzie klasycznie w poniedziałek, dzień przed kolejną kolejką. Przejdźmy sobie od razu do podsumowanka i mojej ilości punktów i mojej, mojej, mojego miejsca zajmowanego w ligach. czterdzieści sześć punktów zdobytych <laughs> przy, przy pierwszej kolejce, gdzie zdobyłem sto dwadzieścia cztery. No regres ogromny. Wcześniej czterdzieści sześć punktów. To przecież sam, sam Harry Kane mi zdobył, teraz ledwo cała drużyna. No i mi to oczywiście duży spadek. Nadal jestem w top sto K. Mimo wszystko to jest duży spadek na dziewięćdziesiąt dwa tysiące w overall rankingu. W naszej lidze sobie to jeszcze przedyskutujemy potem. Na razie sprawdźmy, kto tak niskie punkty mi dał. Zacznijmy od bramkarza, który daje minus trzy punkty. Brałem Edersona. No niestety stało się to, co myślałem przed wzięciem Edersona, że Manchester City, znaczy bardziej Pep Guardiola, może wymienić bramkarzy i może grać Ortega. To nadal nie wiem, jakie, jak oni to podzielą, w sensie jak to Pep podzieli, czy Ortega będzie grał z drużynami z koszyczka trzy cztery, może takim z klubem Bruges, a Ederson z Juve z P S G, czy wszystko weźmie Ortega. To jest problem. Jest duża szansa, że tak naprawdę już wszystko weźmie Ortega. No bo jeżeli awans City zapewni się do meczu Juventusu, no bo jeżeli wygra wszystko, postrzela sobie na spokojnie, to myślę, że plus minus ten awans będzie miał mniej więcej pewny. Pewnie będzie zależał tylko o te miejsca od jeden do ośmiu. Tam powinna być dłuższa walka, zobaczymy na ile. Ale nie dziwię się, jak jeszcze na przykład Juve dostanie Ortega czas. Jeżeli na przykład wygrają, już będą praktycznie pewni, no to Ederson może w ogóle nie dostać już potem w Lidze Mistrzów. No i tutaj zero punktów. To zmusiło mnie do wymiany bramkarza. No i niestety Di Gregorio łapie czerwoną kartkę i robi mi aż minus trzy punkty. Co by się chciał powiedzieć, Ederson, wracaj, ale no niestety. Mega lipa. Co do obrony, ogólnie też lipa. Miałem Piątkowskiego. No i trzeba przyznać, cały Strasburg nie daje mocno rady. Oprócz tego, że no, wcześniej zostali trzy zero, teraz cztery zero. No powiedzmy sobie szczerze, w czystej teorii dostali drużyny z czwartego koszyczka. Czyli w czystej teorii to najsłabszy. No trzeba sobie powiedzieć, no ze Strasburga jednak trzeba schodzić. Moje różnice mocno, mocno się nie opłaciły. Co do obrony reszty. Guerreiro nie wszedł nawet na minutę. Powiedzmy sobie szczerze, jeżeli miałem takiego Piątkowskiego, który ma dwa punkty, a mógł być Guerreiro, który gra trzydzieści minut, to i tak wolamy za-, zaryzykować zawodnika z Bayernu, grając przeciwko Aston Villa z dwóch względów. Po pierwsze, Yy, dostałby na pewno jeden punkt. Znaczy, jakby nie dostał żółtej kartki, dostałby na pewno jeden punkt. Więc ryzyko tylko by było w teorii jednego punktu. No i zawodnik taki jak jest Guerreiro jest, ma o wiele wyższą szansę albo prawdopodobieństwo na punkty z przodu, więc wolałbym nawet zaryzykować jego trzydzieści minut, niż grać Piątkowski, który ma dwa punkty. Niestety plan się nie udał, dostał zero minut. Niestety. B V B też zawiodło, znaczy zawiodło w obronie, bo na przykład wygrali siedem jeden. Jeśli mieliśmy obrońcę, nie wiem czy wszyscy, ale na pewno mój obrońca zdobył tylko trzy punkty. Jeśli słyszysz tak. No, B V B strzeliło siedem goli. Mówię, kurde, punkciki lecą, czy obrońcę, bramkarza lecą. Okazuje się, że mocno nie. To nawet czterech nie ma. Czy to jest takie... No, to nawet nie jest punkt pocieszenia, szczerze mówiąc. Jestem zawiedziony po prostu. Dani Carvajal cztery. Właśnie Dani Carvajal to jest ten punkt pocieszenia. To znaczy nie daje czystego konta. Realnie daje nic. Ale chłopak zdobywa przynajmniej cztery punkty. Czyli nie mogę być stricte zły na niego, bo daje tylko dwa, strict, taki czysty blank. Ale też nie mogę być szczęśliwy. To jest taki punkt, dwa punkty pocieszenia, które tutaj mnie uszczęśliwiają. Niestety reszta drużyny nie przywiozła tego, więc te cztery punkty dużo, dużo tutaj nie robią. Ale za to Frimpong wcześniej dwanaście, teraz osiem. To ciężko do niego coś powiedzieć. Dwie asysty, już trzy asysty w Lidze Mistrzów, rzut, żółta kartka, ok. No ale innymi punktami dość mocno nadrobił, więc tutaj akurat osiem punktów Frimponga to jak błogosławieństwo w mojej obronie tak naprawdę. No, patrzę na, <laughs> jakbym patrzył na trzech innych obrońców, Frimpong dał więcej razem oni w trójce, a jakbym policzył całą obronę, nawet z Piątkowskim, to Frimpong dał więcej niż cała moja obrona, <laughs> bo Di Gregorio kradnie punkty Piątkowskiego, jeszcze ukradnie na przykład, nie wiem, Carvajalowi i cała moja obrona, czyli czterech obrońców plus bramkarz, <laughs> nawet Ederson jak policzę, no nie wszyscy mniej niż jeden Frimpong. No tutaj w obronie poszła mega, mega duża tragedia. Co do pomocy. Yamal zawiódł, mimo że Bayern wygrał pięć zero. Wcześniej Bayern, znaczy Bayern, co ja mówię, przepraszam, Barcelona. Barcelona wcześniej wygrała jeden, znaczy strzeliła jednego gola przeciwko Monaco. No i Yamal zdobywa osiem punktów. Teraz Barcelona wygrała pięć zero. Yamal gra siedemdziesiąt pięć minut. Nie zdobył nawet asysty. Zawód, zawód, tym bardziej, że ja go mam, znaczy inaczej. Nie był jakiś mega smutny, czy cokolwiek, jakby moja drużyna zapunktowała super. W tym wypadku, tak jak ona zapunktowała, tak Yamal boli jeszcze bardziej. Więc te trzy punkty, no bolą po prostu. Luis Diaz.
Nie wiem, czy powiedzieć pozytywnie, czy negatywnie. Liverpool dwa gole. No, pewnie Bolonia zasłużyła na gol. Fajnie się postawiła w tym meczu. Luis Diaz cztery punkty. Tak zwane te cztery punkty pocieszenia. Przy Luisie Diazie, podobnie jak Danim Carvajalu, nie jestem zawiedziony, ale nie jestem też szczęśliwy. Za to Wirtz, kolejny player of the match. Nie zrobił nic w sensie gola ani asysty, ale dobył player of the match i to mi wystarczy, siedem punktów. I tu jestem zadowolony. Chłopak nie daje to nic, ale dodatkowo dostaje tutaj gwiazdeczkę M V P i te siedem punktów wskakuje. Super wynik to nie jest, ale to jest naprawdę wynik, który mnie uszczęśliwia. No i mój jeden z transferów, czyli Hakan Çalhanoğlu daje punktów dziesięć. Fajnie. Daje gola, odbiory piłki, gol poza polem karnym. Szkoda tylko, że M V P nie dostał. Mimo wszystko to jest aż dziesięć punktów. Jestem mega zadowolony. Znaczy mega, no to jest jedyna dwucyfrowa w moim teamie, to ciężko nie być zadowolonym z takiego transferu. Podejrzewam, że ten transfer nie jest długoterminowy, plus yy, Çalhanoğlu nie będzie dawał regularnie ilości punktów. Raczej wziąłem go na dwa mecze, w jednym się już spłacił. Jeśli w drugim da jeszcze cokolwiek, będę mega szczęśliwy z tego transferu tak naprawdę. A tutaj jeszcze miałem oczywiście pomocnika z Strasburga, ale o Strasburgu chyba nie ma co mówić. No i moi napastnicy. Harry Kane, jak cały Bayern Monachium, zawiódł mocno, nie dał kompletnie nic. To chyba nie ma co więcej mówić o nim. Haaland był pierwszym kapitanem, dał jednego gola, no to wiadomo, że przy jednym golu, jeśli, ja to traktuję tak, w fazie grupowej, jeżeli ktoś da mniej niż dziesięć punktów, na dziewięćdziesiąt procent zamieniam. Mówię na dziewięćdziesiąt, bo jak da dziewięć, to jeszcze się zastanawiam, ale dziesięć, jak, jak ma osiem w dół, to już na sto procent ich zamieniam, jak, ale zazwyczaj to jest dziesięć w dół. No bo pierwsza kolejka nam pokazała, że Harry Kane ile punktów zdobył, Wirtz ile zdobył punktów, Frimpong ile zdobył punktów, ósemek, dziewiątek miałem yy, Ramseya, Jamala, Gyökeresa, Guerreiro nawet osiem punktów, więc tych punktów było sporo i zazwyczaj się opłaca ryzykować. Na pewno w fazie, yy, znaczy to nie jest faza grupowa, tylko faza ligowa teraz. No ale no przy jednym golu mówię, dobra, ryzykuję. Tym bardziej, że ten gol to był taki, to nie był taki Haaland w formie. Widać, że Haaland trochę z tej formy już schodzi. I to był taki gol trochę, w cudzysłowie, na odczepkę. Mimo wszystko to jest gol. I punkty są w fantasy. Okej, fajnie, że Haaland daje. Oczekiwałoby się naprawdę coś więcej, tym bardziej, że to tylko czterdzieści sześć punktów. Jak będzie wyglądać mój team w następnej kolejce? Kompletnie nie wiem. Czy zastanawiam się nad dziką kartą? Oczywiście się zastanawiam. No mam tu parę zmian. Bramkarz do wyrzucenia. Carvajal dostał bardzo długą kontuzję.
Strasburg do wyrzucenia, to tak naprawdę są cztery transfery. Ederson do wyrzucenia, to już jest pięć transferów, które mniej więcej muszę zrobić już. No już. Guerreiro nie ma pewnego składu, plus ma Barcelonę, więc sześć transferów się pojawia trochę na już. Trochę dzika karta mi tutaj świeci dość mocno. Jak będzie jeszcze zobaczę dużo czasu. Total points sto siedemdziesiąt. Jak mówię, przy pier-, ta druga kolejka przy pierwszej wygląda tragicznie. Mimo wszystko jestem dobrej myśli, bo wiem, jak można nadrobić. Jedna kolejka może się zdarzyć. Jak się zdarzą dwie takie, to pewnie już nie mam szans o walkę w jakimś fajnym rankingu. Jeżeli zdarzy się tylko i wyłącznie ta druga, to jeszcze sporo mam do ugrania. A za dziś dzięki i do zobaczenia do następnego.